Postawiłem na kongresie w Amsterdamie w roku tysiąc dziewięćset dziesiątym wniosek o przyznanie reprezentacji w kongresie Polsce. Motywowałem ten wniosek faktem, że Polska, aczkolwiek podzielona w swym ciele przez trzy granice, pozostaje jednym narodem o jednej, jedynej kulturze i że książka polska nigdy tych granic nie uznała.
Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku cyklu Wydawcy i księgarze dla Niepodległej. Jesteśmy w budynku gościnnej i przepięknej CENIBY, czyli Centrum Informacji Naukowej i Bibliotece Akademickiej w Katowicach. Dzisiaj będę rozmawiał z Arturem Kurkiewiczem, autorem artykułu o Karolu Miarce Starszym. No i właśnie, jakbyśmy mogli zacząć, to się nie obrażę.
Ciężkie życie miał.
No, na pewno.
Ciężkie życie miał i takie bardzo nietypowe.
Mając osiemnaście rodzeństwa czy siedemnaście rodzeństwa, to jednak...
Oj, tak, osiemnaście, no tak, siedemnaście robił, osiemnaście ich było, czyli on miał siedemnaście rodzeństwa, z czego dwanaście zmarło we wczesnym dzieciństwie. Takie, takie to były czasy. Urodził się w tysiąc osiemset dwudziestym piątym roku, zmarł w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim, czyli przeżył, nie dożył pięćdziesiątych siódmych urodzin, bo z takiej prostej, bardzo intensywne życie.
Czyli miał bardzo intensywne życie.
Początkowo był najstarszym dzieckiem. Później te dzieci, jak wiemy, rodziły, rodziły się kolejno. Jego ojciec był nauczycielem tak zwanym ludowym i przyjechał, przyjechał do, do, do pracy do małej, do, do małej miejscowości, do Pielgrzymowic. Tam urodził się Karol Miarka, o którym mówimy, tam też urodził się jego syn, o którym już kiedyś mówiliśmy, Karol Młodszy. Tutaj jego ojciec był nauczycielem, z Mikulczyc przeniósł się jako młody nauczyciel do Pielgrzymowic.
Na pewno było mu ciężko w ogóle wyedukować, wykształcić, łożyć na to przy, przy takiej ilości potomstwa, ale Karol zdobył niezłe wykształcenie jak na tamte czasy, jak, jak rozumiem.
Udało się zrobić to, o czym, o czym marzył ojciec, o czym marzył on. Rodzice uważali, że dla najstarszego syna chcieli go dobrze właśnie wykształcić i posłać do gimnazjum, a potem do seminarium nauczycielskiego, żeby też, tak jak tata, został nauczycielem.
Mhm.
Rozpoczął edukację w gimnazjum w Pszczynie, oczywiście niemieckim, niemieckojęzycznym, co potem będzie wracał do tego wątku. I starczyło finansów na dwa lata.
Rozumiem.
Potem do księż-, do, poszedł na służbę do księdza Wawrecki, ale też często jest spolszczane to nazwisko jako Wawreczko. I u księdza Wawreczki pomagał, pracował, sprzątał, przynosił, a ksiądz prowadził również takie kursy przygotowujące do gimnazjum i do wyższych etapów edukacji i dzięki temu mógł korzystać bezpłatnie z tych, z tych kursów, przysłuchiwać się im. Efektem tego było to, że sam ksiądz Wawrecki uznał, że jest bardzo uzdolnionym dzieckiem, namawiał rodziców, żeby go dalej kształcili. Mama była z domu Borówka, miała księdza w rodzie, bo jej brat był księdzem i zwróciła się o, z, z prośbą o pomoc do swojego brata, do księdza Borówki. I ten rzeczywiście podjął się sfinansowania dalszej edukacji Karola.
Ale była to edukacja niemieckojęzyczna.
Skończył cały czas niemieckojęzyczna, skończył cztery, cztery klasy liceum, gimnazjum w Gliwicach i w końcu udało mu się wstąpić do tego upragnionego seminarium nauczycielskiego w Głogówku. I to było w tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku, czyli tam możemy policzyć siedemnaście lat, prawda, dwudziesty piąty, czterdziesty drugi. Później kilka praktyk i tak dalej, no i później znowu nachodzi, przychodzi taki moment, parę razy gdzieś tam się mogło pojawiać w naszych spotkaniach i rozmowach. Te lata czterdzieści sześć, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden to był okres, gdzie szalały różne epidemie, szczególnie tyfus i cholera. Tata co prawda nie zaraził się, ale był bardzo osłabiony po pracy, po walce i z chorobą wcześniejszą i, i cały czas, mówimy, taka liczba dzieci, próba ich wyedukowania. Zmarł też dosyć wcześnie, w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku, czyli w wieku dwudziestu pięciu lat Karol Miarka objął posadę, zaproponowano, zaproponowano
Został głową rodziny. Albo musiał być przynajmniej zupełnie samowystarczalny.
Tak, tak, musiał być zupełnie samowystarczalny. Zaproponowano mu posadę ojca. Czyli wrócił do Pielgrzymowic i w tej samej szkole, w której uczył jego ojciec, on uczył nadal. Miał bardzo dobre, bardzo dobre wyniki, bardzo dobre osiągnięcia jako nauczyciel. Szkołę też uporządkował, bo w tym ostatnim okresie troszeczkę ona podupadła. Tata był, dorabiał sobie też jako organista. Karol dorabiał w dwóch kościołach jako organista. Był też rodzajem pisarza gminnego, nawet takiego prawnika, prawda? Przygotowywał pisma procesowe do sądów, pisma do urzędów, reprezentował. Także zaczęło mu się całkiem dobrze wieść, bo zarabiał na, na, na kilku frontach. Mówi się, że taką przełomową, jednym z bardziej przełomowych decyzji w jego życiu, czy może najbardziej przełomowym spotkaniem było spotkanie księdza Podegajnego, który był wizytatorem niemieckim na terenie tego powiatu.
I dziwna sprawa, ale to też ten czas przed Kulturkampfem, przez taką za, zaostrzoną germanizacją był dosyć łagodny i niemiecki wizytator mógł uważać, że w polskich szkołach powinno się uczyć najpierw po polsku, a potem dopiero tak wykształcony obywatel będzie wartościowszym w ogóle obywatelem dla swojego regionu, dla swojego kraju i on ewentualnie potem może, znając dobrze swój rodzinny język, umiejąc czytać, pisać, będzie łatwiej wchodził w tę kulturę i on był dużym zwolennikiem nauczania po polsku, sam świetnie mówił po polsku. No i Karol Miarka, który po polsku przez ten czas edukacji niemieckiej, on czytał dzieła filozofów, dokształcając się po niemiecku, pisał pierwsze jego prace, wierszyki i tak dalej, też były po niemiecku, więc
Jego językiem literackim był po prostu niemiecki.
tak, ewidentnie.
To jak to się stało, że został no, najpierw publicystą, a potem wydawcą w języku polskim właśnie, znaczącym?
Znaczącym, prawda? Jak wspomniałem o księdzu Bodegajnie, to, to miało na niego na pewno taki wpływ, że zaczął się zastanawiać, że potem w języku polskim warto byłoby lepiej mówić. Było mu trochę wstyd, bo on był bardzo ambitnym człowiekiem, chciał pokazać, że też potrafi jeszcze lepiej. Notabene ludność okoliczna, bo to nawet potem w plebiscycie wyszło, że o ile Pszczyna głosowała za Niemcami, to cała właściwie tutaj okolicznej ludności wiejskiej głosowała za Polską, mówiła po polsku. Więc zaczął się douczać. On cały czas się lubił douczać, douczać języka polskiego, zaczął pisać po polsku. W końcu stworzył swoją pierwszą powieść, powiastkę, bo te jego powieści to były takie dosyć krótkie, w okolicach stu stron, e, Górkę Klemensową, prawda? No i wysyła ją do Gwiazdki Cieszyńskiej. Może przypadek, może nie, to była też bardzo ceniona i lubiana przez Bodegaina gazeta, ale też słynna gazeta w tamtym regionie, troszeczkę inny zabór, co prawda, ale ten wysyła do Gwiazdki Cieszyńskiej i tam trafia do Pawła Stalmacha, który wtedy Gwiazdkę redaguje, wydaje. On i jego prawa ręka Chociszewski, też wspaniała postać i, i też może kiedyś będzie okazja do niej nawiązać i powrócić. Zobaczyli ten tekst i tak, idea piękna, chcę pokazać tutaj prehistorię, lud i tak dalej, natomiast koślawy, koślawa polszczyzna i do tego jeszcze taka wyniesiona ze szkoły niemieckiej, niemiecka wizja historii, że to tutaj do tego ciemnego ludu Niemcy przynieśli kulturę, cywilizację, chrześcijaństwo, wszystko tutaj Niemcy i te elementy gdzieś tam pojawiały się i drgały w tej jego mhm. Górce Klemensowej. Oni to przyredagowali, oczyścili. Musieli go też chyba bardzo polubić, skoro tyle pracy w to włożyli i Górka Klemensowa się ukazała, była taka pierwsza publikacja z jakimś tam odbiorem dobrym czytelników się spotkała. Potem ruszyły, ruszyły kolejne
Ile ich było łącznie? W sensie w ogóle takich publikacji sygnowanych nazwiskiem Miarki.
powieści tych. Ach, to ciężko powiedzieć, bo samych, publik- samych książek to byłoby około dwudziestu, natomiast tych artykułów, ja tutaj o takich może ważniejszych artykułach powiem, ponieważ głośna potem była w sześćdziesiątym pierwszym się ta Górka Klemensowa, później jeszcze tam i reportaże się ukazywały, sztuki teatralne też pisał, Niektóre, niektóre dosyć popularne, to może jeszcze mhm. przy okazji, natomiast potem w sześćdziesiątym trzecim ukazuje się Głos wołającego na Puszczy Górnośląskiej. I to już jest takie typowe odrodzenie Miarki w kulturze i w polskim języku, gdzie obala te wszystkie mity, którymi sam był faszerowany i on je bardzo ostro zwalcza. Tutaj jakiś fragment, to, to można w bibliotekach cyfrowych znaleźć, jakiś fragment jest w artykule, można sobie, można sobie taki najważniejszy fragment przeczytać w tym artykule.
Tak, jest też w artykule naszym na temat, na temat Miarki.
I mm, później pojawiają się na przykład reportaże, to był Pruski Górnoślązak i Wielkopolanin, prawda? Dwa zabory. I chciał pokazać, że jeden z tamtej strony pisany, drugi z tej strony pisany, że to są zabory, ale Polacy są ci sami po obu stronach tych zaborów.
Mhm.
No i później przechodzimy do tego momentu, kiedy zaczyna mu to pisanie się tak bardzo podobać, że coraz więcej czasu mu pochłania, przenosi się do Królewskiej Huty i tam zaczyna pracować w Zwiastunie. Potem zaczyna, jest redaktorem, nie tylko pisze, ale redaguje tę gazetę. Gazeta zaczyna się coraz bardziej podobać, ale jej ton staje się ostry. Być może z tego się podoba, natomiast to się już zaczynają czasy niebezpieczne, kiedy bardzo łatwo dostać karę finansową czy konfiskatę, więc wydawca mimo tych sukcesów delikatnie go odsuwa i zostaje bezrobotnym.
Mhm.
Zostawił pracę w Pielgrzymowicach, tutaj z redakcji został usunięty i zostaje bezrobotnym.
Usunięty ze względów politycznych.
I wpadł na genialny pomysł, ponieważ on zawsze też w tym katolickim ruchu był mocno umocowany, wpadł na genialny pomysł, napisze biografię papieża, papieża Piusa dziewiątego. I ona się w sześćdziesiątym dziewiątym roku ukazuje i okazuje się hitem wydawniczym, bardzo dobrze się sprzedaje, zarabia na niej sporo pieniędzy i to mu pozwala właśnie odkupić od Chociszewskiego, przypominam, prawa ręka wcześniej w Gwiazdce Cieszyńskiej Stalmacha.
Mhm.
On założył pismo Katolik gdzieś tam na północy Polski, odkupuje, przenosi do Królewskiej Huty i zaczyna wydawać tego, tego Katolika.
I rozumiem, że tak się zaczęła kariera Miarki jako wydawcy.
Jako, jako wydawcy, tak, jako wydawcy i, za chwil, i, i chwilkę później jako drukarza, bo tych pieniędzy starczyło jeszcze na to, żeby małą drukarenkę, małą drukarenkę w Mikołowie kupić, która będzie drukowała te, te rzeczy.
A w przyszłości stanie się najbardziej nowoczesną na, na Śląsku i którą jego syn będzie prowadził no, z niemałymi sukcesami, prawda? Przynajmniej przez jakiś czas.
Tak, i która do dziś w sensie fundamentów, murów, do dziś jest, stoi, pracuje. Słynna drukarnia Karola, wybudowana przez Karolę, Karola Miarkę syna. No i teraz tak, przejdźmy do siedemdziesiątego drugiego roku, kiedy ukazuje się słynny artykuł Jezus, Maria, Józef, ratujcie nas z ręki nieprzyjaciół, bo zginiemy. Jeszcze bardziej antygermański, a przeciwko wszystkim działaniom, a w tym momencie zaczyna się okres też Kulturkampfu.
To jest ten moment, kiedy Niemcy się jednoczą, powstaje Cesarstwo Niemieckie, król Prus staje na czele, Austria chrześcijańska traci na randze i jakby wypada z tego obiegu. Król Prus zostaje cesarzem Prus, a premier Bismarck zostaje kanclerzem Zjednoczonych Niemiec.
Kanclerzem Zjednoczonych Niemiec.
I rozpoczyna się bardzo ostra walka, która, czyli Kulturkampf, po polsku byśmy to mogli określić jako walka o duszę, prawda, wyprzeć język polski, ale wyprzeć też katolicyzm. Tym bardziej z tą Austrią jeszcze kojarzony, to nie tylko, że to antypolskie. A tutaj mamy tak, katolika, Miarka tytułuje Jezus, Maria, Józef, podstawowe takie zawołanie katolickie, nie protestanckie, to nie będę w szczegóły wchodził. Ratujcie nas z ręki naszych nieprzyjaciół tego rządu, bo zginiemy. No on bardzo zbulwersował w ogóle opinię. Bismarck z imienia Miarkę, z tytułu katolika w Reichstagu wywoływał jako wrogów ludu i tak dalej. To podniosło bardzo mocno sprzedaż katolika, ale z drugiej strony zaczęły się retorsje, zaczęły się, posypały się kary finansowe, posypały się konfiskaty, kary więzienia.
Mhm.
No i tu zaczyna się potem ten trudny okres w życiu Miarki, kiedy duży, dużo czasu spędza w więzieniach, zdrowie mu podupada, ale nadal jest niesłychanie aktywny, bo na przykład organizuje ruch spółdzielczy wśród chłopów, prawda?
Mhm.
Sklepy przez tych spółdzielców prowadzone, także chłopy sami spółdzielnie sprzedajemy sami własny towar, tak zwane konsumy powstają. Górnośląskie Towarzystwo Kredytowe Włościan, które pozwala uniknąć drogich kredytów gdzieś tam pożyczanych na boku, tylko że tani kredyt i rozwój, rozwój rolnictwa.
Oczywiście. Czyli staje się społecznikiem, staje się takim działaczem wręcz politycznym, prawda?
Tak, ale i gospodarczym, bardzo ważnym gospodarczym, bardzo ważnym politycznym działaczem, jest jakby gwiazdą całego tego środowiska jeszcze do tego momentu.
Albo przynajmniej społecznym.
Oprócz tego jest drukarzem, drukuje wydawnictwa katolickie, które świetnie się sprzedają.
No właśnie, ale to się chyba odbija na jego działalności, prawda? Bo, bo jednak to nie pozwalało na pewno na, na zbyt duże rozwinięcie skrzydeł, te wszystkie sprawy związane właśnie z, z polityką i ewentualne.
Zdecydowanie nie. Niszczą, niszczą go finansowo i niszczą go zdrowotnie. Kolejne wyroki więzienia niszczą go zdrowotnie. On zaczyna wtedy szukać pieniędzy, wiadomo, wtedy to jakieś stanowisko próbuje i tak dalej. Zaczyna mieć też wrogów we własnym środowisku. Później powstaje taka sytuacja, że po tych falach chorób powstaje też fala, fala głodu na Śląsku. On, mając dobre kontakty w Warszawie, w tamtych pismach, organizuje zbiórkę pieniędzy. Te pieniądze tutaj przyjeżdżają, pomaga jak może, no ale zawsze przy takich sprawach jest, że może coś nie tak, może coś zginęło, może niewłaściwie rozdystrybuowane, duża grupa ludzi. Jest sąd, tam mu niczego właściwie tak nie udowadniają. Jedynie może niedopilnowanie obowiązków, co się wiąże z pięciomiesięczną odsiadką. Po tej, po tym wyroku wraca do domu już bardzo schorowany, otwiera, otwiera się stara rana w nodze. Lekarze mają nadzieję, że nogę po amputacji nogi Chory, stan zdrowia chorego się poprawi. Amputowano, nic się nie poprawiło i niestety niedługo umiera. Chwilę wcześniej jeszcze zdążył, wiedząc, że te problemy są tak poważne, przekazać, od, odsprzedać księdzu radziejowskiemu, odsprzedać katolika, a synowi przekazać Karolowi Miarce, o którym mówimy też, drukarnię w Mikołowie.
Drukarnie. Tak. Dokładnie. Jeśli chodzi o Karola Miarkę Starszego, to oczywiście zapraszamy do, do artykułu na naszej stronie oraz do e-booka. A jeśli chodzi o, o Karola Miarkę Młodszego, to w innym projekcie poświęciliśmy mu również troszeczkę czasu, także, także na naszej stronie są oba te, te artykuły, oba autorstwa pana Artura.
Ale na naszej stronie to jest wszystko do odnalezienia.
Bardzo dziękujemy za uwagę i oczywiście serdecznie zapraszamy również do Ceniby, do jej gościnnych progów.
Dziękujemy.
Do zobaczenia.